Już w 2017 roku Ubisoft potwierdził, że zdobył prawa do marki Avatara, a deweloper Massive Entertainment pracuje nad grą Open World osadzoną w świecie tej samej serii science fiction. Od tego czasu postęp prac wydaje się powolny, z wieloma opóźnieniami i niewielką ilością informacji na temat samej gry. Jednak na niedawnej prezentacji Ubisoft Forward otrzymaliśmy pierwszy rzeczywisty wygląd w Avatar: Frontiers of Pandora, a wydawca podzielił się nowymi detalami na temat świata, fabuły, rozgrywki i nie tylko. W tym filmie omówimy kilka z tych kluczowych szczegółów. Jednym z największych atutów marki Avatar jest świat Pandory, a perspektywa możliwości zanurzenia się w nim poprzez dobrze zrealizowaną grę Open World od dawna mnie zachwyca. Ale jaką część Pandory będziemy eksplorować w nadchodzącej grze Massive Entertainment? Avatar: Frontiers of Pandora osadzona jest na kontynencie zachodniej granicy, części planety, której jeszcze nie widzieliśmy w dwóch filmach. Jak duży będzie ten świat, dowiemy się dopiero po premierze, ale Massive Entertainment współpracował z twórcą oryginalnych filmów Avatar, Jamesem Cameronem i jego zespołem kreatywnym, więc jesteśmy ciekawi, jak gra ożywi ten nowy obszar planety. Od dłuższego czasu wiemy, że Avatar: Frontiers of Pandora opowie oryginalną nową historię, która będzie współistnieć z filmami Jamesa Camerona. Sam Cameron nam potwierdził ten fakt, a Ubisoft udzielił więcej szczegółów na temat fabuły. Konflikt między ludźmi a Na'vi będzie oczywiście sercem fabuły, gdzie RDA rozszerzy swoje destrukcyjne operacje na zachodnią granicę. Gracze wcielą się w postać z grupy kilku młodych dzieci Na'vi, które zostają uprowadzone przez RDA i jednego z jej liderów, Johna Mercera. Te dzieci Na'vi są szkolone na żołnierzy walczących przeciwko swoim ludziom, ale wszystko idzie źle, gdy podczas bitwy między RDA a Na'vi główna bohaterka zostaje poddana nagłemu uśpieniu kriogenicznemu, budzi się 15 lat później jako obca w swoim własnym świecie, zdeterminowana, aby powstrzymać RDA, rusza, by ich pokonać. Od walki z RDA po ponowne nawiązanie kontaktu z ludem Na'vi i ich kulturą, fabuła Avatar: Frontiers of Pandora zapowiada się na wielką skalę. Frontiers of Pandora będzie grą open world, ale czego dokładnie możemy się spodziewać w zakresie świata zachodniej granicy? Według Massive Entertainment gracze będą eksplorować różne biomy pełne unikalnych osad i klanów, pięknych widoków i obcej flory i fauny, wiele z których zostało zaprezentowanych w niedawnej prezentacji rozgrywki gry. Istnieje kraina króla, Kingslore, bujny, gęsty las deszczowy w cieniu imponujących, unoszących się gór, gdzie gracze spotkają klan Aranahi, pokojowych tkaczy, którzy nauczą ich, jak polować i wiązać więzi z jednym z wielu dostępnych w grze wierzchowców.
Więcej na ten temat za chwilę. Na północy gracze znajdą górskie równiny Upper Plains, szerokie, otwarte, trawiaste równiny, które są domem dla nomadycznego klanu Zeswa, którzy żyją w symbiozie z ogromnymi, spokojnymi stworzeniami znanymi jako Zakru. W międzyczasie na zachodnim, w mglistym i tajemniczym lesie chmur gracze spotykają klan Kamateri, uzdrowicieli z mrocznymi sekretami, które skłaniają ich do pozostania ukrytymi przed resztą świata. Naturalnie walka będzie kluczowym elementem w Avatar Frontiers of Pandora. I to jest obszar, gdzie gra będzie działać głównie jako strzelanka z widokiem z pierwszej osoby. Główna bohaterka to Navi, która została również intensywnie przeszkolona przez ludzi, co oznacza, że gracze będą mogli łączyć i opanować obie strony tego medalu. Podczas walki jako Navi będziesz w stanie wykorzystać swoje instynkty do obserwowania pola walki, oznaczania wrogów i znajdowania ich słabych punktów, które można wykorzystać oczywiście w walce. Będziesz również używać broni, które oferują precyzję i wszechstronność, takie jak łuki, katapulty i tym podobne. W międzyczasie będziesz mógł także wykorzystać swoje ludzkie szkolenie, aby używać broni bardziej niszczycielskiej, takie jak karabiny szturmowe, strzelby czy wyrzutnie rakiet. Walka obejmie również zmierzenie się z różnymi typami wrogów, takimi jak jednostki AMP, które są praktycznie mechami sterowanymi przez ludzi, dla tych, którzy nie są zaznajomieni ze światem Awatara. Gra będzie również zawierać walkę na wierzchowcach i nawet walkę w powietrzu, ponieważ możliwość wiązania więzi i jazdy na ikranach będzie stanowić kluczowy element w doświadczeniu grze. Jak już wspomniałem wcześniej, po zaprzyjaźnieniu się z plemieniem Aranki będziemy mogli nawiązać więź z Ikranem, którego będziemy mogli nie tylko używać do przemierzania nieba i eksploracji podczas lotu, ale także do walki powietrznej, ale również będziemy mogli go karmić, nazwać, dostosować. Jeżeli chodzi o wierzchowca do jazdy po ziemi, klan Zaswa pomoże ci związać się z dzikim koniem, czy będziemy mieli możliwość odkrycia więcej wierzchowców poza tymi, pozostaje do zobaczenia po premierze. Pandora jest niepodobna do jakiegokolwiek innego świata, który widzieliśmy wcześniej w grach Open World Ubisoftu, ale mimo to pozostaje to wciąż gra Open World Ubisoftu, więc można się spodziewać, że znajdziemy tutaj pewne elementy charakterystyczne dla serii Far Cry. Będzie to miejsce w postaci posterunków RDA rozsianych po zachodniej granicy, które służą nie tylko do kłusowania, polowania i chwytania dzikiej przyrody, ale również do zanieczyszczania i niszczenia środowiska. Nie wiemy jeszcze, ile takich posterunków znajdzie się w świecie gry, ale wygląda na to, że ich odnalezienie, oczyszczenie i wyzwolenie zachodniej granicy staną się kluczowym elementem struktury rozgrywki.
Oczyszczanie Pandory z posterunków przyniesie efekty nie tylko w postaci ukończonych zadań na liście. Niszczenie posterunków RDA będzie miało namacalne skutki w samym świecie gry. Pandora wraz z odejściem ludzi, zielona roślinność opanuje struktury, dzika przyroda powróci do obszarów i gracze będą mogli zbierać najwyższej jakości zasoby, które można wykorzystać do tworzenia nowej i ulepszonej broni oraz sprzętu. Będziemy również w stanie znaleźć składniki, które będziemy mogli wykorzystać do gotowania potraw, które dadzą nam różnorodne bonusy. Powrót do korzeni kultury Na'vi jest centralnym motywem w Avatar: Frontiers of Pandora. Będzie miało to także odzwierciedlenie w rozgrywce. Dzięki systemowi postępu gracze będą łączyć się z Eywa poprzez roślinę Tarsu, gdzie będą czerpać wiedzę z pamięci swoich przodków, aby stać się bardziej potężnymi. Innymi słowy, odblokujesz nowe umiejętności i zdolności, będą one wpływać na różne aspekty rozgrywki, w tym samym na twoją zwinność i zdolność poruszania się po świecie na piechotę, skuteczność w ukrywaniu się, umiejętności posługiwania się bronią, zdolności do użytkowania wierzchowców i wiele, wiele więcej. Massive Entertainment jest znane przede wszystkim z oferowania wieloosobowych rozwiązań w grach dzięki dwóm częściom The Division. I choć Avatar: Frontiers of Pandora jest przede wszystkim grą akcji przygotowaną dla jednego gracza w świecie otwartym, to nie jest to wyłącznie tryb dla pojedynczego gracza. Jeżeli chcesz przejść kampanię z przyjacielem, możesz to zrobić w trybie kooperacji dla dwóch graczy. Ta opcja pozwala na wspólne zwiedzanie ogromnego świata Pandory, podejmowanie wyzwań i odkrywania tajemnic zachodniej granicy jako zespół. Długo oczekiwana premiera tej gry była sporym wyzwaniem, nie tylko dlatego, że Ubisoft zajęło dużo czasu na oficjalne jej ogłoszenie w 2021 roku, ale także dlatego, że została kilka razy opóźniona od tego czasu. Wreszcie jednak wydaje się, że udało się ustalić konkretną datę premiery. Avatar: Frontiers of Pandora ma zadebiutować 7 grudnia tego roku na PS5, Xbox Series X i S oraz na PC-tach. Podsumowując, Avatar: Frontiers of Pandora zapowiada się jako ambitna przygoda open world osadzona w fascynującym świecie Pandory. Dzięki swojemu zanurzającemu settingowi, intrygującej fabule, różnorodnym biomom, dynamicznej walce i możliwości wspólnej gry, wydaje się być obiecującym uzupełnieniem marki w Avatar. Fani filmów i nowi gracze mogą oczekiwać odkrywania niezbadanych obszarów zachodniej granicy i wcielania się w postać Na'vi, zdeterminowaną, aby chronić swoją ojczyznę przed destrukcyjnymi siłami RDA. Dajcie znać, jak wam się podobało, zostawcie suba, łapkę w górę i widzimy się w następnych materiałach. Cześć!